Jestem w kościele świętej Barbary przed szopką, żłóbkiem. Proszę bardzo, jakie ładne tutaj figurki są. Proszę. Tu jest Matka Boska, Trzej Królowie, <clears throat> Gwiazda, wielbłądy. Proszę bardzo, nawet Murzyni, prawda? Też przybyli. No. I przy okazji jeszcze taka, <clears throat> bo tu jest w bocznej kaplicy Matki Boskiej Jurowickiej. I przy okazji jeszcze krótka migawka. Ołtarz główny, bardzo ładna ambona, boczny ołtarz i ciekawa, ciekawy chór z organami dość tradycyjnymi, prawda? Więc taką przy okazji małą migawkę chciałem przedstawić. I jeszcze raz wracam do żłóbka z okazji właśnie zbliżającego się zakończenia kolęd. Amen.